Cześć, tu Arek z portalu ślązag.pl. Jestem właśnie na próbie przed spektaklem Frontysterium, czym stają się rzeczy, który będzie miał dwie premiery. Premierę bytomską w Beceku i premierę katowicką w Katowicach, mieście ogrodów. Co znaczy słowo frontysterium, bo nie każdy może wiedzieć, co to oznacza.
Takie słowo, które oznacza proces kształcenia. Głównie dotyczy to kształcenia z użyciem fizycznych różnych metod, czyli jakby w starożytnej Grecji szczególnie to kształcenie tańca, gimnazjon tak zwany, łączył się również z rozwojem intelektu, czyli nie tylko to był rozwój umiejętności fizycznych i rozwój ciała, ale również rozwój umysłu, czyli poprzez fizyczne kształcenie kształcono umysł. Prawdę mówiąc, to się troszeczkę denerwuję, <laughs> no bo mnóstwo myśli mi przychodzi do głowy, czy to jest właściwy wybór, czy nie, ale stwierdziłem, że po namowie zresztą moich kolegów, koleżanek, wszystkich, że jednak trzeba odważnie próbować <laughs> i iść za tym oryginalnym pomysłem i wyjść na scenę.
Myślę, że przede wszystkim jest to jakiś rodzaj powrotu, ale też do określenia albo podzielenia się i tożsamością, i pamięcią, albo czym jest pamięć i to, jak my funkcjonujemy w świecie, jak się różnimy między sobą, ale gdzie być może jest coś wspólnego, co możemy budować w jakiejś grupowości. Dla mnie ten spektakl jest jakimś powrotem i połączeniem pomiędzy tym, co się działo w przeszłości, z tym, co się dalej rozwija i funkcjonuje w teraźniejszości.